Jesteś europejskim lekarzem z misją dyplomatyczną w Antoniwo. Jest rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy i przed tobą leżą zwłoki najbardziej przerażającej kobiety na całym Oceanie Indyjskim. Rytualne nacięcia na jej ciele zostały już wykonane. Jej skóra jest zimna. Ale w pokoju wciąż czuć krew. Mieszanka kadzidła, gnicia i strachu wypełnia powietrze. To nie jest oficjalna autopsja. To zakazany akt. Żołnierze Marina obserwują w milczeniu, uzbrojeni w włócznie. Królowa nie żyje, ale jej wrogowie wciąż drżą, gdy wypowiadają jej imię. Ranavalona pierwszy. Nie była władczynią, była wyrokiem. Była żoną, wdową, matką i katem. A teraz, gdy nie żyje, wszyscy chcą wiedzieć to samo. Czy naprawdę była królową kanibali? Czy może był to tylko wymysł świata, który nie mógł znieść widoku kobiety z władzą absolutną? Gdy przecinasz jej skórę, stwardniałą od lat i władzy, twój umysł wędruje ku plotkom, tym, które słyszałeś na targach, w obozach, w portowych tawernach. Ranavalona gotowała swoich wrogów w oleju. Zmuszała kobiety do jedzenia swoich mężów. Pod swoim pałacem miała doły pełne kości. Niektórzy temu zaprzeczają, inni na to przysięgają. Ale jedno jest pewne. Przez trzydzieści trzy lata rządziła Madagaskarem pięścią ostrzejszą niż jakakolwiek włócznia. I aby zrozumieć, jak kobieta mogła stać się najbardziej przerażającą postacią w Afryce, najpierw musisz otworzyć ciało, a potem otworzyć historię. Rok tysiąc siedemset osiemdziesiąty ósmy. W górach Imerina rodzi się dziewczyna naznaczona przez przeznaczenie. Jej imię nie zostało zapisane z honorem. Odnotowano je ze strachem. Ramavo. Nie urodziła się w rodzinie królewskiej. Nie miała prawa do tronu. Była córką prostego oficera w społeczeństwie zdominowanym przez rody, niewolników i tajemnice. Ale jej ojciec posiadał informację, ukrytą prawdę, która miała zmienić bieg jej skromnej egzystencji. Odkrył spisek przeciwko królowi Andreanowi Marinie. Spisek, który zagrażał stabilności królestwa i samemu życiu monarchy. Jego niezłomna lojalność doprowadziła go do zgłoszenia tego faktu. Akt odwagi, na który niewielu odważyłoby się na dworze pełnym intryg i zdrady.
Nagroda była nieoczekiwana. Błogosławieństwo przebrane za obowiązek. Król obiecał, że jedna z jego żon może pochodzić z tej skromnej rodziny. Ten gest, wykraczający poza zwykłą wdzięczność, był przebiegłą strategią konsolidacji sojuszy i nagradzania lojalności. I tak córka informatora, Ramavo, została oddana synowi króla, księciu Ratimie. W tamtym momencie nikt nie mógł przewidzieć wiru krwi i władzy, który wyzwoli ten związek. Los Ramavo zmienił się na zawsze,
wyrywając ją z mroków pospolitego życia i katapultując w samo centrum sceny politycznej Madagaskaru. A wraz z tym los całej wyspy nierozerwalnie splótł się z jej losem.
Tkanina historii Madagaskaru miała zostać napisana na nowo ręką, która do tej pory była niewidoczna. Ramavo została żoną księcia Ratimy. Ale nie była to opowieść o miłości, uczuciu czy towarzystwie. Był to chłodny związek strategii i przerwanych milczeń. Pakt polityczny bardziej niż więź małżeńska. Radama, młody, wykształcony i obsesyjnie zainteresowany Europą, jej postępem technologicznym, oświeconymi ideami i wiarą chrześcijańską, otwarcie gardził swoją żoną. Uważał ją za wulgarną, zacofaną, zbyt głęboko zakorzenioną w tradycjach malgaskich, które tak bardzo pragnął porzucić. Rozkoszował się importowanymi książkami, dyskusjami o chrześcijaństwie, francuską bronią palną,
marząc o przekształceniu Madagaskaru w nowoczesny naród na obraz europejskich mocarstw.
Podczas gdy on oddawał się swoim ambicjom i nowym pasjom, ona po prostu słuchała. Obserwowała każdy ruch, każde słowo, każdą zniewagę. Czekała z lodowatą cierpliwością na odpowiedni moment. Nie narzekała, nie roniła łez publicznie. Nie okazywała też oznak słabości w obliczu lekceważenia ze strony męża. Jej milczenie było pancerzem, jej obserwacja strategią. I kiedy Radama wstąpił na tron i nadal ją ignorował, zanurzony w swoich wizjach modernizacji i europeizacji, ona nie zmieniła swojej postawy. Po prostu czekała. Oczekiwanie zakończyło się w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. Radama, wyniszczony chorobą i alkoholizmem, zmarł, nie pozostawiając jasnych następców. Ta próżnia władzy była katalizatorem, który Ramavo przewidziała. W tym kluczowym momencie ignorowana żona, kobieta pogardzana za swoją wulgarność, przeszła transformację. Z popiołów pogardy i obojętności wyłoniła się Ranavalona pierwszy. Imię, które wkrótce miało rozbrzmiewać terrorem i szacunkiem na całym Madagaskarze.
Jej wstąpienie do władzy nie nastąpiło w drodze dziedziczenia ani powszechnej aklamacji, lecz dzięki bezwzględnej przebiegłości i żelaznej woli. Koronacja Ranavalona nie była świętem. Nie było radości ani pompatycznych uroczystości. To była egzekucja. Dawne prawo dyktowało, że w przypadku braku bezpośrednich spadkobierców władza powinna przejść na inny klan królewski, gałąź rozległej i złożonej rodziny królewskiej Marina. Ale Ranavalona na to nie pozwoliła. Jej głód władzy był nienasycony, a determinacja niezachwiana. Nie zamierzała dzielić tronu z nikim, a tym bardziej z niego rezygnować. Z zadziwiającą szybkością i brutalnością oraz przy kluczowej pomocy tradycjonalistycznej szlachty, tych, którzy obawiali się rosnących wpływów europejskich i widzieli w Ranavalonie strażniczkę swoich rodowych zwyczajów oraz lojalnej frakcji armii, Ranavalona rozpoczęła systematyczną i bezwzględną czystkę. W ciągu jednego tygodnia zamordowano ponad trzydziestu członków rodziny królewskiej. Dla nikogo nie było litości. Drugorzędne żony Ratimy, jego przyrodni bracia, którzy mogli rościć sobie prawo do tronu, dalecy kuzyni z powiązaniami politycznymi oraz wszyscy ci europejscy sojusznicy, którzy wspierali politykę Ratimy i stanowili zagrożenie dla jej wizji suwerennego i nieugiętego Madagaskaru. Wszyscy zostali uciszeni. Ich głosy utonęły we krwi, aby zapewnić dominację Ranavalony.
Ranavalona nie odziedziczyła tronu z prawa urodzenia ani z woli ludu. Zdobyła go krwią, każdym morderstwem, każdą intrygą uknutą w cieniach pałacu. To były jej prawdziwe narodziny jako królowej. Nie z rodu, lecz przez nieustępliwą eliminację wszystkiego, co stanęło jej na drodze. Jej wstąpienie na tron było brutalną deklaracją, jednoznacznym przesłaniem dla świata i jej własnego ludu. Ranavalona pierwsza będzie rządzić bez ustępstw, bez słabości, a jej wola będzie prawem. Era terroru właśnie się rozpoczęła. Europa była zgorszona. Wieści o królewskiej masakrze i wstąpieniu Ranavalony jako bezwzględnej władczyni dotarły do portów i stolic Starego Kontynentu niczym grzmot. Francuzi i Brytyjczycy, którzy zainwestowali znaczne środki w rozszerzanie swoich wpływów na Madagaskarze, zakładając chrześcijańskie szkoły, promując ewangelizację,
budując prymitywne fabryki i tworząc ambasady dla swoich dyplomatów, napotkali nieprzenikniony mur.
Ranavalona postrzegała ich nie jako niosących postęp, lecz jako agentów kulturowej i politycznej inwazji. Jej słowa skierowane do zagranicznych przedstawicieli były bezpośrednim wyzwaniem. Wasza wiara jest trucizną dla naszego ducha, wasze zwyczaje plagą dla naszej tradycji. Królowa nie wahała się działać żelazną ręką. Wydała dekret o całkowitym zakazie chrześcijaństwa, uznając je za bezpośrednie zagrożenie dla wierzeń przodków i suwerenności jej królestwa. Zagraniczna edukacja została zakazana, szkoły misyjne zamknięte, a Biblie palone na publicznych stosach jako symbol wykorzenienia narzuconej wiary. Rodzimi pastorzy, którzy odmawiali wyrzeczenia się wiary, byli krzyżowani.
Ich ciała wystawiano na widok publiczny jako makabryczne ostrzeżenie. A zdecydowana większość zagranicznych misjonarzy została wydalona z kraju, zmuszona do porzucenia lat pracy i ewangelizacji pod groźbą śmierci.
Ale to, co nastąpiło później, było jeszcze brutalniejsze. Prześladowania malgaskich chrześcijan nasiliły się. Uznano ich za heretyków, zdrajców własnej kultury i woli królowej. Poddawano ich niewyobrażalnym torturom. Niektórych nabijano na ostre palisady, innych zrzucano z zawrotnych klifów, tak że ich ciała rozbijały się o skały, a wielu, wielu innych zmuszano do picia tangi, śmiertelnej trucizny w ramach ordaliów, które królowa fanatycznie przywróciła. Wiara tych, którzy odważyli się sprzeciwić Ranavalonie, była testowana w tyglu cierpienia, a niewielu przeżyło, by o tym opowiedzieć.
Podczas swojego panowania Ranavalona nie tylko przywróciła, ale i zintensyfikowała pradawną praktykę, która z czasem zanikła – próbę tangi. Nie był to zwykły zabobon. Był to prawdziwy sąd Boży, test niewinności lub winy podyktowany wolą bogów, a dokładniej nieugiętą wolą królowej.
Oskarżony był zmuszany do wypicia trucizny wyekstrahowanej z kory świętej rośliny tanga. Rytuał był prosty w swojej brutalności. Jeśli danej osobie udało się zwymiotować truciznę trzy razy, uznawano ją za niewinną. Jej ciało odrzuciło test, a zatem bogowie uznali ją za bezwinną. Jeśli jednak zmarli w trakcie procesu lub nie zdołali zwymiotować wymaganej liczby razy, ich śmierć interpretowano jako niezaprzeczalną wolę bogów, niepodważane potwierdzenie ich winy. Wyniki były druzgocące. Tysiące ludzi zginęło z powodu tej praktyki. Niektórzy badacze i obserwatorzy z tamtego okresu szacują, że od siedemdziesięciu pięciu tysięcy do stu pięćdziesięciu tysięcy osób straciło życie wyłącznie z powodu próby tangi podczas panowania Ranavalony. Liczba ta, przerażająca sama w sobie, stanowiła znaczną część populacji Madagaskaru w tamtym czasie.
Królowa przekształciła najgłębiej zakorzeniony zabobon w narzędzie polityki publicznej i kontroli społecznej. Każdy sprzeciw, każde oskarżenie o czary, każdy akt realnej lub domniemanej nielojalności mógł zostać ukarany prawem trucizny. Ranavalona używała strachu jako formy sprawiedliwości. Tanga była nie tylko karą, ale także instrumentem politycznej i społecznej czystki. Pozwalała jej eliminować przeciwników, kontrolować ludność i wzmacniać własny wizerunek jako władczyni z boskim połączeniem, której autorytetu nie można zakwestionować.
Odór trucizny i strach przed rychłą śmiercią stały się stałym elementem powietrza, którym oddychano na Madagaskarze pod jej panowaniem, ugruntowując jej reputację jako bezwzględnej i bezlitosnej monarchini.
Pod rządami Ranavalony armia Madagaskaru nie tylko urosła w siłę, ale przekształciła się w potężną siłę bojową, lojalną wyłącznie królowej. Ranavalona wyszkoliła ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy w rygorystycznej dyscyplinie i poczuciu ślepego oddania. Nie byli to najemnicy. Byli obrońcami wyspy, którą królowa nieustannie widziała zagrożoną przez europejskie ambicje. Byli uzbrojeni w tradycyjne włócznie, ale także w archaiczne muszkiety, niektóre przemycone lub prymitywnie wyprodukowane. Mieszanka starożytności i rudymentarnej nowoczesności, stosowana jednak z brutalną skutecznością w lokalnej taktyce wojennej.
Ich lojalność nie podlegała negocjacjom. Byli gotowi zginąć za Ranavalonę i za niepodległość swojej ziemi. Represje wewnętrzne były równie bezwzględne. Buntowników gotowano żywcem. Powolna i konająca śmierć służyła jako groteskowe ostrzeżenie dla każdego, kto rozważałby zakwestionowanie autorytetu królowej. Zdrajców korony nabijano na pale. Ich ciała publicznie wystawiano na widok publiczny, gdzie rozkładały się w madagaskarskim słońcu, by budzić przerażenie i uległość. Nielojalni szlachcice, ci, którzy próbowali spiskować lub wykazywali oznaki słabości lub nieposłuszeństwa, byli publicznie ćwiartowani, a ich ciała dzielone na części przed przerażonym tłumem. Danteski spektakl zaprojektowany, by zmiażdżyć wszelki rodzący się opór. Madagaskar zamknął się przed światem, stając się niezdobytą fortecą.
Handel zagraniczny został drastycznie ograniczony. Kontakty dyplomatyczne zredukowano do niezbędnego minimum. Wyspa odizolowała się w bańce samowystarczalności i strachu. A w centrum tego wszystkiego Ranavalona rządziła jako żywe bóstwo. Jej wola była nieugięta, jej słowo prawem.
Obcokrajowcy, którzy widzieli w niej tyrana bez skazy, nazwali ją Kaligulą Afryki, porównując ją do rzymskiego cesarza znanego ze swojego okrucieństwa i ekstrawagancji. Malgasze jednak, w zaciszu swoich domów i w lękliwych szeptach, nazywali ją matką, która karze, aby chronić. Postacią sprzeczną, brutalną, a jednak w ich umysłach konieczną, by zachować tożsamość i niezależność ich narodu przed mocarstwami kolonialnymi. To właśnie w tym klimacie terroru i izolacji zaczęły krążyć najbardziej niepokojące plotki. Te,
które ugruntowały mroczną legendę Ranavalony Fra jako królowej kanibali.
Francuski kupiec, który cudem uszedł z życiem z rąk wyspiarzy, przysięgał każdemu, kto chciał go słuchać, że był świadkiem niewyobrażalnych okropności. Widziałem ciała wiszące na drzewach, obdarte ze skóry i zmasakrowane. Widziałem dzieci gotowane, by ukarać ich matki. Oświadczył z twarzą wykrzywioną paniką. Jego relacje, choć być może wyolbrzymione przez traumę i chęć demonizacji królowej, rozeszły się lotem błyskawicy w kolonialnych portach, podsycając strach i oburzenie w Europie. Inni twierdzili, że Ranavalona w swej gorliwości, by zadać maksymalne cierpienie i upokorzenie swoim wrogom, zmuszała żony skazańców do jedzenia części ciał ich mężów jako symbolicznej kary, sposobu na złamanie ich ducha i zbezczeszczenie pamięci o zmarłych.
Mówiono, że praktyka ta była wypaczeniem starożytnych rytuałów poddaństwa posuniętym do bezprecedensowej skrajności okrucieństwa. Czy kanibalizm był prawdziwy? Czy była to po prostu kolonialna propaganda sprytnie zaaranżowana przez europejskie mocarstwa, by uzasadnić przyszłą interwencję i zdemonizować monarchinię, która odmówiła poddania się ich zamiarom?
Niektórzy współcześni historycy kategorycznie temu zaprzeczają, przypisując tę historię dehumanizacji afrykańskich przywódców sprzeciwiających się kolonializmowi. Inni jednak szepczą o tym, wskazując, że w kontekście ekstremalnej brutalności i kultu władzy absolutnej granice ludzkiego zepsucia mogą zostać łatwo przekroczone. Lecz prawda jest taka, że bez względu na to, czy to prawda, czy nie, jej imię nierozerwalnie połączyło się z terrorem, rytuałami krwi i formą władzy,
która zdawała się pożerać wszystko na swojej drodze, pozostawiając jedynie ślad kości i makabrycznych legend.
Wizerunek Ranavalony Torf jako królowej kanibali zakorzenił się w europejskiej psychice i w pewnym stopniu w wyobraźni ludowej Madagaskaru, stając się ostatecznym symbolem jej żelaznych rządów. W ostatnich latach paranoja Ranavalony osiągnęła poziom nie do zniesienia. Po dziesięcioleciach rządzenia żelazną ręką, eliminowania każdego potencjalnego rywala lub zagrożenia, królowa stawała się coraz bardziej nieufna i odizolowana. Bała się trucizn w swoim jedzeniu, szpiegów w każdym cieniu i zdrad czających się w jej własnym kręgu.
Jej pałac, labirynt drogocennego drewna i ukrytych zakamarków, stał się dla niej pułapką. Rozkazała zbudować w korytarzach ukryte pułapki, pomysłowe systemy, które można było aktywować,
by schwytać lub zranić intruzów.
Każdej nocy zmieniała pokoje, śpiąc w innym miejscu, aby uniknąć ewentualnych prób zamachu. Jej obsesja na punkcie zdrady doprowadziła ją do jeszcze bardziej ekstremalnych czynów. Historia głosi, że rozkazała egzekucję jednego ze swoich najlepszych ministrów i najbardziej lojalnych doradców, nie za faktyczne przestępstwo, lecz po prostu dlatego, że biedak miał proroczy sen o śmierci królowej. Dla Ranavalony nawet sny były oznaką nielojalności lub boskiego spisku przeciwko jej życiu. Jej umysł skorodowany przez władzę absolutną i ciągły strach przekształcił się w loch podejrzeń. Ostatecznie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku, w wieku siedemdziesięciu trzech lat, wieku podeszłym jak na tamte czasy, Ranavalona zmarła w swoim łóżku. Nie była to śmierć w wyniku zamachu czy otrucia, lecz z przyczyn naturalnych, najwyraźniej krwotoku mózgowego. Zmarła otoczona ciężką ciszą, tą samą ciszą strachu, którą narzucała przez ponad trzy dekady. Jej ciało traktowano z niemal religijną czcią, jak świętą relikwię, która skrywała ogromną moc. Została pochowana z wielkimi honorami w grobowcu, który sama kazała zbudować, imponującym mauzoleum odzwierciedlającym wielkość jej panowania. Lecz her dusza, jak wielu wierzyło, nigdy nie zaznała spoczynku. Jej niespokojny duch i dziedzictwo terroru miały nadal nawiedzać wyspę długo po jej odejściu. Po śmierci Ranavalony Stopy Madagaskar, który był wyspą zapieczętowaną ogniem i żelazną wolą swojej królowej, w końcu otworzył się na świat zewnętrzny. Jej syn i następca, książę Ratima drugi, człowiek będący pod większym wpływem europejskich idei niż jego matka, natychmiast zniesłusił brutalną próbę tangi, co było znakiem, że era terroru dobiegła końca.
Powróciły misje chrześcijańskie, wznowiono handel, a drzwi Madagaskaru otworzyły się na długo opóźnianą modernizację. Jednak to otwarcie miało swoją cenę.
Wkrótce po śmierci Ranavalony, gdy wyspa stała się odsłonięta i podatna na zewnętrzne ambicje, Francuzi zaczęli intensyfikować swoje wpływy, co ostatecznie doprowadziło do inwazji i kolonizacji Madagaskaru. Mur, który Ranavalona budowała krwią i strachem, runął, a niepodległość, o którą tak ciężko walczyła, została utracona.
Ranavalona jest zatem pamiętana na dwa głęboko sprzeczne sposoby. Dla wielu zachodnich historyków i dla tych, którzy cierpieli pod jej jarzmem, jest potworem, bezwzględną tyrańską, której okrucieństwo nie znało granic. Jej akty przemocy, prześladowania religijne i brutalność stawiają ją w panteonie najbardziej przerażających despotów w historii. Ale dla innych, zwłaszcza na Madagaskarze, jest również pamiętana jako bastion, ostatnia wielka obrończyni suwerenności malgaskiej przed nieuchronnym naporem europejskiego kolonializmu. Tragiczna postać, która być może rozumiała, że jedynym sposobem na ochronę swojej cywilizacji był terror i intryga. Czy Ranavalona była bezwzględną morderczynią, sadystyczną monarchinią, która napawała się cierpieniem innych? Czy może była kobietą, która znalazłszy się na historycznym rozdrożu, broniła swojej kultury, swojej ziemi i swojej niepodległości przed nowoczesnym światem i mocarstwami ekspansjonistycznymi, kosztem własnego człowieczeństwa, własnej duszy? Odpowiedź jest złożona, splamiona krwią i zabarwiona legendą, ale jej postać pozostaje fascynującą zagadką. Co byłbyś gotów zrobić, aby bronić tego, co kochasz? Jak daleko byś się posunął, aby chronić swoją kulturę, swoją ziemię, swoje dziedzictwo, wiedząc, że jesteś otoczony przez wrogów? Ranavalona nie była tylko królową. Była ostrzeżeniem przed tym, co się dzieje, gdy władza i strach łączą się w jedną koronę. I jeśli ta historia na ciebie wpłynęła, skłoniła do refleksji lub po prostu pokazała część historii, której nigdy cię nie uczono, zostaw nam lajka. Udostępnij ten film, aby więcej osób dowiedziało się, kim naprawdę była Ranavalona pierwszej. I zasubskrybuj, aby odkryć więcej mrocznych, intensywnych i prawdziwych historii, które historia niemal zdołała pogrzebać. Ponieważ historia nie zawsze jest pisana przez tych dobrych. Ale wciąż możemy zdecydować, jak ją zapamiętać.